Pokora bardzo często kojarzy nam się z czymś, z taką słabością. Ktoś jest zgarbiony, ktoś pokazuje, że jest w postaci takiej służebnej wobec drugiego człowieka. Ale prawdziwa pokora, biblijna pokora, to jest świadomość tego, jakie są nasze aktywa i pasywa, jakie są nasze dobre strony, nie po to, żebyśmy byli pyszni, ale także jakie są nasze słabe strony, po to, żebyśmy mogli uczyć się pokory i zależności od Pana Boga, ponieważ jesteśmy słabi i grzeszni. Matka Najświętsza właśnie w hymnie Magnificat opowiedziała tę prawdę, że Pan Bóg sprzeciwia się pysznym, a wywyższa pokornych. Maryja właśnie była tą, która w pokorze swojego serca rozważała wszystko, co dotyczy jej syna. I w ten sposób stała się błogosławiona między niewiastami, błogosławiona na całym świecie w tysiącach sanktuariów.